Koza sandomierska, z którą tutaj mamy do czynienia, to zwierzę bardzo popularne na terenie Polski kiedyś, później zniknęło zupełnie i w chwili obecnej dzięki zaangażowaniu takich osób jak pan Zbigniew Kołodziej, który zainspirował nas, panią profesor Szymanowską i mówiącego te słowa, zaczęliśmy szukać, zaczęliśmy zastanawiać się nad możliwością odtworzenia tej populacji i w chwili obecnej w gospodarstwie pana Kołodzieja jest około 100 zwierząt w typie kozy sandomierskiej. Czy podjęliśmy działania, które mają na celu utworzenie stad zwierząt rasy sandomierskiej, kóz rasy sandomierskiej. Mamy w chwili obecnej opracowany już program hodowlany. Znaleźliśmy w zapiskach starych wzorzec, odtworzyliśmy ten wzorzec rasy i szukamy w terenie zwierząt, które w typie pokrojowo, morfologicznie odpowiadają założeniom wzorca. Skąd to zainteresowanie? Pierwsza sprawa to zajmujemy się ochroną zasobów genetycznych zwierząt gospodarskich od wielu lat, również innych gatunków. Mówię, zajmujemy się jako pracownicy Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Bioróżnorodność, hasło bardzo modne w chwili obecnej, już od dawna, od wieków, inaczej nazywane, ale było w centrum zainteresowań wielu osób zajmujących się zwierzętami. Koza sandomierska jako taka to jedna z trzech podstawowych ras, które tworzyły populację kóz na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Tak jak każde zwierzę wytworzone, wyhodowane i utrzymywane na tym terenie jest doskonale przystosowane do warunków klimatycznych tutaj istniejących. Doskonale wykorzystuje pasze dostępne na tym terenie. Jako zwierzę rodzime charakteryzuje się bardzo dużą odpornością na wszelkiego rodzaju choroby, na wszelkiego rodzaju pasożyty, które stanowią zagrożenie dla ras współcześnie wytworzonych i utrzymywanych.
Naszym obowiązkiem wręcz, tak przynajmniej pojmujemy naszą pracę, jest odtworzenie tej populacji i pozostawienie jej dla przyszłych pokoleń. Walory kozy sandomierskiej, która wywodzi się z rejonów Sandomierza i popularna była w okresie międzywojennym tutaj na terytorium Kielecczyzny, Lubelszczyzny, trochę również w okolicach Krakowa i w całej Małopolsce. W chwili obecnej pojedyncze osobniki, które udało nam się zgromadzić, charakteryzują się naprawdę niezłą użytkowością mleczną. Dziennie uzyskujemy od niej około 2-3 kg mleka. Plenność tych zwierząt jest powyżej 200%, czyli każda z tych kóz urodziła 2 albo 3 koźlęta. Bardzo wysoka zawartość białka w mleku, około 3-4% w tych granicach i doskonałej jakości surowiec dla produkcji sera. W chwili obecnej tu w gospodarstwie pana Kołodzieja takie sery są na potrzeby własne robione i cieszą one się olbrzymim zainteresowaniem wśród osób odwiedzających to gospodarstwo.
Ważnym aspektem w chowie kóz należy zwrócić uwagę na to, że mogą być z powodzeniem wykorzystywane przy pielęgnacji terenów przyrodniczo cennych. To jest bardzo istotna sprawa. Koza jest takim zwierzęciem, która potrafi zatrzymać sukcesję, ale potrafi ją odwrócić. To jest jedyny gatunek chyba zwierząt gospodarskich, który tak korzystnie oddziałuje na środowisko przyrodnicze.